Cześć wszystkim, ja jestem Szeryf i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W szczególności pragnę powitać nowych widzów, których w ostatnich tygodniach sporo przybyło. Dzisiaj zajmiemy się aktualizacją 8.0, która miała dzisiaj miejsce. Zapraszam do oglądania. Zauważalną zmianą jest dodanie 8 nowych czołgów, 4 drzewkowych i 4 premek bądź kolekcjonerek. Jest to TS-5, czyli amerykański niszczyciel czołgów 8 poziomu. Będzie on w skrzynkach. Cechuje się efektywnym działem, świetnym pancerzem i słabą mobilnością. M18E2BP, amerykański niszczyciel czołgów 6 poziomu. Będzie on w lipcowym Battle Passie. Aktualnie mało o nim wiemy. Parametry będą zbliżone do parametrów Hellcata. PZ-4 Ausf BT. Niemiecki czołg średni 5 poziomu. Będzie możliwy do zdobycia podczas eventu na 7. rocznicę WoT Blitza. Brat bliźniak drzewkowego PZ-a. Kunze Panzer, niemiecki czołg lekki 7 poziomu. Będzie mógł go zdobyć każdy podczas 7. rocznicy Blitza. Ponadto trwają testy T-34 E43 i Batchata Bourrasque. To teraz czas na czołgi z kosmosu. Zaczynamy od poziomu 7, czyli M7 Joch. Szczyci się dobrą mobilnością i przyjemnym działem. Jako jedyny w całej grze posiada silnik z tyłu wieży. Czołg wydaje się dawać radę. Dalej mamy M3 Joch, mający trzypestkowy magazynek, dobrą mobilność i opuszczenie działa. Wydaje się przyjemniejszy niż poprzednik. Aktualnie nie jest mi dane tymi czołgami grać, więc przedstawiam suche fakty na ich temat, ale co jak co, dziewiątka, czyli M5 Joch, wydaje się lekko przegięty. Po pierwsze, ma bardzo małą wieżę i świetne opuszczenie działa. Po drugie, posiada nowy mechanizm gąsienic pozwalający się przemieszczać do tyłu mimo ich zniszczenia. Po trzecie, ma świetną mobilność i dwa działa do wyboru, trzypestkowe strzelające 3 razy po 300 i dwupestkowe strzelające 2 razy po 450. Z technicznego punktu widzenia lepsze jest strzelające po 3 pestki, bo ma lepszą penetrację, a DPM mniejszy o zaledwie 4 jednostki. Jak będzie w praktyce, to się okaże w najbliższych tygodniach. 10. tier M6 Joch szału nie robi, ma olbrzymie garnki, w które łatwo trafić. Posiada w miarę mobilność i opuszczenie działa, ale to nie rekompensuje strat. Oba działa nie są jakieś ultra mocne. Jak na razie z całej linii najlepiej prezentuje się 9. tier.
Kolejną nowością są wzbogacenia graficzne, takie jak elastyczność gąsienic, dodająca realizmu w grze i dodanie pobrudzeń śniegiem, wodą, piaskiem lub ziemią. Jak na razie ta druga zmiana dotyczy linii świeżo wprowadzonych Jochów i Kunze Panzera. Widać, że blicowa grafika idzie do przodu, co graczy na ogół cieszy, mnie również. Eventów w czerwcu wiele nie ma. Jak na razie oczekujemy na dokładnie jeden, czyli siódme urodziny World of Tanks Blitz, gdzie do zgarnięcia będą ciekawe czołgi, czyli P4306, Y5 Firefly, Y5 ELC Bis, Y5 T34, PZ4 BT i Kunze Panzer. Z istotnych zmian zostały jeszcze rebalanse. T44-100, T44 i T54 mają lepszą penetrację. T44-100 ma zwiększoną moc silnika. T25-2 szybciej ładuje o 0,2 sekundy. T32 ma zwiększony pancerz na wieży i będzie łatwiej na nią grać. BDR G1B ma gorszy pancerz z przodu wieżyczki. T28 dostało buffa do pancerza nadbudówki. Churchill CG ma lepszy pancerz przedni. Centuriona 1 ciężej przebić w wieżę, a nieszczęsny Pershing przynajmniej szybciej ładuje, ale nie wiem, czy mu to pomoże. Sprawozdanie z nowinek dobiega końca. Jeśli film przypadł Ci do gustu, nic nie stoi na przeszkodzie, abyś zasubskrybował ten kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów. Do usłyszenia, cześć!